Woo! Mamy chwilowy luz. Gdzieś musiał być tam. No.
Zlotek rzuca, nie?
<laughs> Ja.
Zaczynacie z respów, bierzecie, namierzacie, wkładacie.
Mają kurwa poznaczeni, kurwa, zawsze żółte by były. Żółte, niebieskie, zielone.
Zakładaj to na cymbał.
No co ty czerwone kurwa? Czerwonego nie założę.
Uważaj na ten twój sztandar, bo się nie zmieścisz tu.
Kurwa, teraz tyle tych punktów jest na flagi?
Nie wiem.
Kurwa, aż tyle flag. Każdy bierze flagę.
Pamiętajcie o flagach!
Wszystkie trzeba zanieść?
Go! <clears throat> Hopsa. Dobra, jestem w dobrym miejscu. A, tu jest chyba punkt na flagi, nie wiem. Tu jest, przede mną. Dlaczego tu ludzi nie ma? Do przodu! Oni siedzą w krzakach na górce z prawej.
Nie wiem, czy zobaczysz, ale tako jest snajper. Przy drodze.
Widzę go, zdjął. Widzę. Schował się. Dostał tam, dobra. Przed nami jest miejsce na flagę, więc jak będą podbiegać tam, to wiecie co robić, nie? Snajper podbiegł bliżej, tutaj przed flagą centralnie. Dostał w łeb jak nic.
Skąd bije?
Tutaj w, w rowie siedzi, przed tym zabudowaniem, przed flagą.
No wiem, kurwa, on dostał wcześniej.
Tamten zdjęty jest, ale za nim.
Tak, wychyla się snajper. Czekaj, ja go tu...
Snajper tam od lewej jest, nie?
A ten rów?
W rowie przed tym jeszcze wystawa, ale przyglądem się schował. Ale nie przyglądam.
A, snajper się schował. A już go miałem.
Przed nami, przed nami, przed nami.
Mów gdzie, mów gdzie, mów gdzie.
Na, gór, na górce za drzewem. Nie, za drzewem, po lewej.
Spokojnie.
Jeden tu na wprost też jest.
Trzymaj tę prawą.
Dostałem!
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Masz stazę?
No.
Masz? To chodź. Chodź, chodź. Czekaj, upewnię się.
Po prostu przełóżmy.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra.
Uważaj, głowa nisko, snajper się patrzy.
Gdzieś po prawej jest.
Snajper jest. Tam. Czekaj i wyciągnę snajpera.
Dobra, dostał.
Snajper jest ciągle, uważajcie na, te, na ten duży ten, nie?
Tam na wprost jeden zdjęty jest teraz.
Super. Uwaga, snajper na górce jest.
On tam cały czas się czai, nie?
Na.
Który team? Gdzie masz szarpę? A okej.
Snajper jest w zabudowaniach na górce.
Drugi do niego podchodzi.
Gdzie?
Kawałek głębiej, na prawo od snajpera. Tam w drzewie, widzisz?
Widzę. Dostał, zdjęty.
Dobra.
No kurde, ej, cisnę snajpera, podchodź pod flagę. U mnie masz flagę pod nogami.
Tędy na...
Tu i na wprost, cisnę.
Strzelałem, ej, na wprost jest, na wprost jest, uważaj.
I trzymaj się wtedy tylko tą prawą, bo mamy chwilowy luz.
To raszować na flagę?
Da, wstawaj! Kurde. Za tym kampi.
Trzeba mu teraz pomóc, panowie. I naokoło drugi. Kurwa, przelaz mi. Biją ze środka. I teraz bęk.
Ten dostał. Mamy flagę, ruchy! Wsadź flagę szybko! Z góry są zdjęci! No kurde, jakim cudem on nie dostaje tego?
Czekaj, bo widzę przez szparę. Nie, między, jak masz flagę, to między tą, tą białą plandeką. O, tam zresztą wychylił teraz. Ale jeszcze tam pamiętam.
Jest z prawej od trupa, chłop podchodzi.
No nie, spróbuję mu wywalić.
Z prawej od trupa, widzisz, ten w tym rowie znowu jest.
Widziałeś, gdzie moje kulki poleciały?
Nie, bo ja trzymam tego z prawej.
Z lewej też jest jeden.
O, ale wyjąłem go. Wow, szok.
Wychyla, wychyla.
Kto, z której wychyla?
Nie widzisz go.
Masz zasięg?
Ten za piątką tutaj widzisz, po lewej. O, walnął do mnie snajper.
Skąd? Ej, prawa atakuje! Prawa strona atakuje! Pr- prawa mocno! Mocno z prawej walą.
Dobra, jeden został.
Uważaj, nie wychylaj lufy, nie? Patrz przez tą dziurę, patrz przez dziurę, byku. Patrz oczami przez dziurę, będziesz wszystko, wszystko będziesz wiedział.
Ale widzę tutaj.
Bo ja słyszę ich na blisko chyba. Czy nie? Dobra.
O, y... Po lewej stronie jak masz miejsce na flagę, nie?
No.
To pomiędzy, w tej szparze tam jest gościu.
Okej, on wali chyba z ciemni z daleka, co?
No.
No.
I średnio go widać, a ja zasięgu nie mam.
Tak, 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 tak. Ja tak samo.
To ma zasięg!
Walą z prawej!
Kurwa, ja zaparowałem. Bartek, wchodzę do was.
Chodź. Uwaga na łeb, łeb nisko.
Dostałem!
Chowaj się.
Masz to? O.
Dbaj o niego, głowa nisko.
No jaką przeszedł? Oskar! Masz po krosie! Osłaniaj! Nasz podbieg! Nasz podbieg! Dobra, zająłem się nim. Sorry! Szefie! Nie było słychać! Przepraszam! Daj mu cover fire!
Bartek, daj zaporowy.
Daj mu cover fire w prawo.
Wsadził.
Pusty jestem. Pusty jestem.
Zaraz będę trzymam. Dobra, wsadził, wsadził.
Kurwa, on poszedł. Szybko ładowarki potrzebuję.
Nie mam.
Grzesio!
Mam high capa jak chcę.
Daję ci, e.
Masz szybko?
No.
Jakie?
Dwudziestki ósemki.
Zajebiście, idealnie, właśnie takie mam. Ale jazda, panowie, kurde, cała runda utrzymana tutaj. Gdzie ma to zrzutowy, czy gdzie?
No dawaj.
Masz w torbie zrzutowej. Dziękuję. Dobra.
Oj, oj, oj.
Gdzie macie coś? Jak nie wiesz co robić, to zamykaj od pola. Tam, od pola zamykaj. Idź od pola i tam ich flankuj. Tu się przydasz. Idź tam od lewej i, i schodź do prawej.
Póki co powiem ci, tutaj ta rubież jest dobrze zabezpieczona. To jak widzę, to tak samo jest dobrze.
No, ale pytam to jak tamte. A tam coś wsadziliśmy?
Tak, tam szeroko są rozstawieni nasi teraz.
Tam na wprost przy czerwonej beczce jeden.
Ale mamy tam flagi osadzone.
A ja nie mam takich informacji.
Bo jak tam wsadzimy, to wygrywamy. Więc możemy te pięć minut zaatakować.
Dobra, jak tutaj mamy, to możemy przenieść.
Dwóch naszych próbowało podbić tam.
Ilu nas tutaj jest? Raz, dwa.
To dawaj spróbujmy tutaj zejść.
Naprzód. Bartek, to działamy.
Wstrzymaj ogień, wstrzymaj ogień! Gdzie, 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 gdzie? O! Po lewej po skosie. Jedenasta.
Druga, pierwsza trzydzieści, przeciwnik.
Trzymam okop, tylko okop. Nope. Przeszło dwóch w głąb dalej. trzydzieści metrów lewo.
Nie widzę, jest, jest
Okej, to przechodzę dalej. Kask?
Kask. Dawaj, start.
Hit! Gdzieś musiał być tam. Ty, tu ktoś napierdala. To nasi czy co? Czy...
Raczej są, bo tam można to.
Czy...
A! Patrz! Tu był. Tu byli, zobacz. Dobrze, dobrze, dobrze. Wracamy na drugą rundę. Teraz zmiana stron. Powiem wam, że wywaliłem wszystkie magi, jakie mam do U T R-a. Napchałem co do joty po sto dwadzieścia kulek. Wszystko poszło. Jeszcze od ziomka ratowałem się szybko ładowarką, także naprawdę było ostro. A to wszystko na singlu, żeby tym bardziej zaoszczędzić amunicji, bo wiedziałem, że braknie przy takiej walce. Co się dzieje?
Latarkę zgubiłem, kurwa.
Uuu. Ale na polu walki czy tu na respie? A. Ten Oskar jak czegoś nie zgubi, to jest po prostu hit, nie? No zawsze, on zawsze musi coś zgubić.
Grażyna ładowała.
A coś to mi zapikało, czy ktoś kliknął kamerkę?
Jaki kliknąłem?
A, dobra, dobra.
Spokojnie, bez, bez obaw.
Już, myśl, już myślałem, że pas poleci.
A co ty masz tu za zabawkę nową?
Z Taiwan Gun wypuścił tydzień temu.
Nie widziałem tego wcześniej. Ja pierniczę.
I z...
Wygląda, jak miał strzelać na trzy kulki naraz.
Bo ja tak strzela.
Tak jest.
<laughs> No.
Nie, normalnie z tych, z lotek rzuca, nie?
<laughs> Ja pierdzielę, co ty gadasz?
Trzy hopki. I możesz, możesz sobie ustawić tak, że wiesz, że jeden hopek ci zakręca, wiesz co, w bok i wyciągasz za drzewa, nie?
Ja pierdzielę, ale zabawka.
Daj mi te radio. Daj mi go, kurwa, do...
Teraz będzie lepiej strzelał, nie?
A! Ważne, żeby kolba, kolba miała dużo F P S-ów.
<laughs>
Cztery osoby w czołgu, to ja tak...
Kolega kontrol rozgrzewa.
Ja myślałem, że to twój.
Dobra, jak ten, ja tak rzucę to...
Półtora. Woo! Ogień, ogień!
Na zboczu jest przyklejony.
Podchodzę. Dostał, zdjęty, zdjęty. Tak. A, dobra, to teraz nie widzę, ale zaraz będę miał. Nie widzę, stary, nie mam widzenia. Dobra.
No lecą tu.
Zdjęty jeden.
Brawo.
Dostałem znowu, kurwa. Kurwa, dobry!
Czekaj, Michał. Hit! Idziemy, panowie, idziemy. Zdjąłem! Jest na dwunastej! Kask mu wystaje. Tam, gdzie Tomek jest. Dobra, jeden zdjęty, jeszcze drugi został. Brawo! Idziemy. Dobra robota. Gdzie go masz?
Masz tazę na wierzchu, dawaj mu już.
Łyżwy macie stazy?
Dobra. I bierz Tomka.
Dawaj, podejdź bliżej. Bo oni tam strzelają chyba dalej.
Dobra, Tomek tam. Do tej zapory, nie? Tu gdzie bluza leży. I na daleko są, są na daleko, na daleko, spokojnie. I sprawdź górę jeden. No Tomek, górę sprawdzasz. Bierz dwunastą. Uważaj do lewej.
Jestem za zaporą. Na, na dwunastej na centralnie.
Dobra, ja trzymam lewą.
Jest snajper.
Ja trzymam lewą. Nie strzelaj, jak nie trafisz, bo się zdradzimy.
Kurde.
Obchodź ktoś na szeroko z lewej. Widzę snajpera.
No. Jeszcze dwóch od lewej nie się teraz.
Zdjęty snajper.
Tam na daleko widzisz za zaporą? Na wprost? Dwóch tam jest.
Trzymaj to.
Dwóch, dwóch.
Tam za snajperem, nie?
Tak. Jest takiego maga.
Ktoś musi przejść do okopu na lewo. Ej, bo obchodzi nas, uważaj. Głowa nisko, głowa nisko. Obchodzi. Za gęsto nas tu. Za gęsto nas tu, nie. Uważaj. On jeszcze nas nie widzi. Musicie być celowani, panowie. Tu dwunasta jest, czarny. Uważajcie na wprost. A.
Maga.
Jestem. Przyjmuję. Trzymam lewą. O! Pyk.
Ja wysłałem B, no i mnie wyrzucili z grupy. Co?
Co jest?
Z takiego powodu był...
O ty dziadu.
Dalej się nie nauczyłeś.
Padła mi ten.
Bateria?
No. A rezerwowa w aucie.
Start, start! To była kurwa ekipa dawca.
A. Cholera, widzowie! Kolimator mi padł. Nie mam batki. Została na zmianę w aucie. Kurczę, nie sprawdziłem przed rundą. Będę celował na oko. Albo po locie kulek, bo gramy na też tryb auto. Dawaj, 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 dawaj! Idźcie tam do M jeden, do tego niebieskiego. Wow! O kurde, zmęczyłem się trochę. Dobra, mamy ludzi w komisariacie. Kontakt z lewej! Oh. Ha, zdjęty! <laughs> Ja na razie mam pozycję, więc się nie ruszam. Kolejny! <laughs> Jakbyś do mnie przeszedł, to tu masz przestrzał zajebisty. Ja ci dam osłonę z lewej, dawaj. Dobra.
Kurwa, aż mi radio wypadło.
Tędy, tu moja prawa. I przez rosomaka, przez czołg. Przez czołg masz na dwunastej chłopa. Tutaj, o tu. Tu na dwunastej chłop. Widzisz? Tutaj, na dwunastej.
On schodzi, schodzi.
Nie, nie, za nim daleko głowa wystaje. Czekaj. O tu w bunkrze. O tu przy tych krzakach od niebieskiej beczki w lewo. Tam se popatrz, no.
Aha, dobra, no, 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 no.
Ja ci trzymam lewą. Jak się będziesz chciał wychylić, to mów.
Chroniony. Chowam się. Dobra, teraz go widzę dokładnie.
No, no masz pozycję, bo ja bym nie wyciął dziada. Dobra robota! Trzymam ci lewą. Idę, Grzesiu! Hit! Ha.
Teraz przejdę Grzesia. Szybciej, szybciej! Brawo, zdjął go tam. Trzymajcie pozycję. Kajtek, cofamy. Trzymaj mi przód, trzymaj mi przód. Zamykam lewą. Hit! Wiesz co, możemy się nawet podłożyć tutaj na wprost, ale byle kogoś wyciąć, nie? Żeby tym naszym odpuścić trochę. Ci tutaj, zobacz, dwa metry od respa, walą z, z, z.
No ale lepszy był tutaj z tych opon.
No ten też był tu dobry, tego nie nagrywałem. Chłopy, tu zasięgu nie macie, co wy robicie?
No oni z tymi cymami
Panowie, do przodu! Biegnij do przodu na drugi wał! Tu zasięgu nie masz. Przyjacielu! Dobra, tu idzie nasz, więc w teorii powinien być luz. Dawaj, dawaj, do przodu, ruszaj się! Jak tam góra? Super, wchodź, wchodź, wchodź. Dobrze. Do przodu! Dawaj. No widzę. Nie.
Lewo, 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 twoje lewo.
Widzę, widzę.
A kurwa, ale wyjebałem. Dostał!
Masz tazę?
Mam.
Okej. Sprawdzę tylko lewą. Kurwa, ja go nie widzę. Okej.
On jest po lewej tam za, za jakąś skrzynką czy za czymś, wiesz?
A nie za tym domkiem na drzewie? Wiesz, o czym mówię?
No.
Bo może być też na domku na drzewie.
Widzę, widzę, widzę.
A powiedz mi więcej.
Tam gdzie strzelam, patrz.
Przejdę bardziej go od lewej. To są te ciemne choinki? Dostał?
Dostał! No jak na strzelanie po locie kulek to spoko. Wyjąłem z okopu, tu masz... Widzisz z lewej? Ale tutaj widzisz, głowa wystaje, patrz. To nasz czy kto? Uważaj, nie strzelaj. Widzisz? No, podejdź na spokojnie. Ja ci wezmę prawą. Spokojnie, nie strzelaj, żebyśmy... Dobra robota była.
I na ostatnim teraz jeszcze.
Dobrze nam poszło, panowie, super, super.
No to ostrej.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, na mordę kuda, to ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.